Dzisiaj obejrzałem film, jest to film dramat historyczny dreszczowiec, wow, o nazwie Hindenburg z 1975 roku. I tak jest to o tym sterowcu, takim wielkim nazistowskim sterowcu. Nawet nie wiem, czy mogę mówić to słowo, ale no cóż, jest to sterowiec w czasach II wojny światowej. Faktycznie istniał i jest to pseudo takie jedna z teorii, co się wydarzyło wtedy tego feralnego dnia, kiedy ten sterowiec po prostu wziął, wybuchnął i spłonął. Są różne teorie i to jest film o jednej z tych teorii i gra tam oczywiście George C. Scott, którego uwielbiam i świetnie wypadł w swojej roli, nie powiem jakiej. Szczerze mówiąc, film mi się podobał, był fajny, trzymał w napięciu dalej, mimo tego, że wiadomo, jakie będzie zakończenie, to bardziej ciekawiło mnie, jak do tego dojdzie i to jest dosyć niespodziewane, tak jakby fabuła niby jest trochę spodziewana, ale pod koniec faktycznie potrafi lekko zaskoczyć. Bardzo ładnie mi się podobały zdjęcia, bardzo fajny montaż i tylko scena wybuchu z perspektywy aktorów wyglądała dziwnie i dosyć zabawnie i bardzo kiczowato. No ale film dostaje ode mnie 8 na 10 i według mnie, jeśli lubisz filmy o tematyce II wojny światowej, a szczególnie na temat właśnie sterowca i ogólnie jego historii, no to śmiało miłego oglądania.